Nie dotykać gdzie nie trzeba. No i co? Purchelek był, to dotknąłem. Naprawdę to jest rdza na rdzy już w środku. Się kończy szpachla, widać, że była wspawana łatka. Że nie została pomalowana od wewnątrz, dlatego ją zeżarło. Do wycięcia, do wspawania i do malowania. To nie było źle zrobione. Jedyna rzecz, której zabrakło, to to, żeby ktoś tutaj to zakonserwował po spawaniu. Mógł wygiąć, ale to jest mały, prosty element. Przymiarka. Duży promień tej krawędzi. Ten mój kawałeczek pasuje, bo tu jest kilka milimetrów szpachli. Przecież nie będę jej zdzierał wyżej. To jeden otworek. Podkład obficie, żeby te wszystkie dziurki wypełnić. No jednak za biednie szpachli, bo dziura. Teraz szpachla wykańczająca. Nie mam niestety farby w kolorze samochodu, ale jakikolwiek czarny błyszczący chyba będzie lepiej wyglądał niż tak. Pięknie, pięknie, nic nie widać. Koniec, zostało uszczelnienie tego spawu tu na dole. Zamalowane, zaszpachlowane, zakitowane. Nie no dobra, tak źle nie było. E, wspawałem reparaturkę, zaszpachlowałem, no bo tej szpachli tak było, było dużo. Pomalowane, czarno na czarnym, pięknie, nic nie widać. Gdyby nie film, to by się żona nie zorientowała. Polubcie kanał, zasubskrybujcie. Dziurka, którą zrobiłem sobie, żeby nie popełnić tego błędu co poprzednik. Otworek na konserwację tej przestrzeni.
No i fajnie to wyszło. Dojechałem do domu, trochę się zabrudził i w ogóle nie widać, żeby coś było robione. Polubcie kanał, bo czekają kolejne prace, żebyście nie przegapili. Macie pomysły, jak to inaczej zrobić? Lepiej, gorzej, szybciej, taniej? Piszcie.